Już od dziewięciu lat Stowarzyszenie z Dobrego Serca oraz Zespół Szkół i Placówek Specjalnych imienia Marii Grzegorzewskiej pokonuje bariery osób niepełnosprawnych.
Piknik jest, zawsze odbywa się na wiosnę, to stanowi podsumowanie, można powiedzieć, działań, które w danym roku szkolnym wspólnie ze Stowarzyszeniem szkoła wykonywała, promowała również w ten sposób działalność stowarzyszenia, a stowarzyszenie promuje działalność szkoły. Jest to podsumowanie naszych osiągnięć, naszych sukcesów, a jednocześnie dobry, dobra chwila do spotkania się osób niepełnosprawnych z osobami sprawnymi, czyli szeroko rozumiana integracja.
Zabawy sportowe, przejażdżki konne, klub sportów walki, a na scenie Marcelina Miśta, Mażoretki Fantazja, zespół Projekt oraz autor znanego przeboju Aisha Marcin Klimczak zespołu Magma.
A na scenie chciałbym wszystkim Państwu przypomnieć e, wszystkie swoje wcześniejsze e, piosenki, które nagrałem e, z zespołem Magma. E, nie zabraknie Aiszy, też będzie piosenka pod tytułem Wszystkie chwile, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Oczywiście w repertuarze dzisiaj też się znajdą nowe zupełnie single, które niedawno zostały nagrane już pod swoim nazwiskiem.
No właśnie, bo chyba reaktywacja Magmy nastąpiła.
Jak najbardziej jestem jak najbardziej za, żeby tak się stało. E, troszeczkę wody w rzece upłynęło, dlatego myślę, że to jest bardzo dobry czas na to, żeby, żeby nagrać coś nowego i, i zaproponować coś wspaniałej publiczności.
Ale Aisha wciąż porywa tłumy?
No oczywiście to, to już nie jest tak jak w latach dziewięćdziesiątych, ale to bardzo miło słyszeć piosenkę w radiu do tej pory, czy w R M F-ie, czy, czy w Zetce, czy w dużych rozgłośniach polskich w dalszym ciągu jest grana, także na pewno to jest miłe. Na koncertach ja bardzo lubię kontakt z publicznością, także czy to jest ta Aisha, czy to jest Jimi Hendrix, z którym to jest drugi projekt, z którym jeździmy po Polsce. Zawsze jest podobnie. <laughs>
Człowiek niepełnosprawny potrzebuje pomocy człowieka sprawnego i to wydarzenie jest tego najlepszym przykładem.